Siemano mordeczki, witam was w tym jakże przepięknym dniu, jeszcze prosto z Warszawy, ale za chwilkę się to zmieni, ponieważ dzisiaj lecimy do Katowic na Red Bull Roof Ride dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jest to bardzo fajny event, o którym wam powiem za chwilkę troszeczkę więcej. Jak widzicie, aktualnie się pakuję, jestem w trakcie, oczywiście więcej rzeczy biorę na rower i do nagrywek. Tutaj mamy baterię również do elektryka, ale o tym wam powiem troszeczkę później, bo nie chcę wszystkiego zdradzać na samym początku. No i co, będę miał przyjemność tam być, nagrać dla was materiał, bardzo fajny zresztą, bo będzie co tam oglądać, już widziałem storki tam na przykład u chłopaków, u goćków. No i jest, jest ciekawie, będzie też fajny gość specjalny na tym odcinku, jeżeli uda się wszystko dopiąć. I to właśnie tutaj dla niego szykujemy tego bydlaka. Ale no co, ja muszę się dokończyć pakować, bo troszeczkę jeszcze mi zostało, za chwilkę wychodzę, jadę za chwilkę po Bartka, ponieważ razem jedziemy tam do Katowic. I opowiem wam więcej w trakcie, bo czas nas goni, musimy tam dzisiaj dojechać, musimy jeszcze pójść na miasto, troszeczkę dla was ponagrywać. A finały są jutro, czyli główna atrakcja. Postaram się podzielić wam to na dwa filmy, bo myślę, że wyjdzie bardzo dużo materiału. I nie przedłużam, biorę manatki i lecimy, no bo kurde, szkoda czasu i będziemy tam kamerować dużo. Chcę wam pokazać to wszystko jak najlepiej. Także widzimy się za kilka dni. Słyszysz? Siemano. Nara. Mój drogi, czy jesteś gotowy?
No jestem.
No to dobrze, bo za dziesięć minutek będę po ciebie, także możesz wychodzić, szykować się, brać rower i będę czekał tam u ciebie pod klatką.
Dobra.
Dobra, to widzimy się za chwilkę.
Narka.
Narka. Widzę, że Bartuś również się nie może doczekać, ale to bardzo dobrze wróży.
Kiker wziąłeś?
No może się przyda, słuchaj, ale patrz, jest też tutaj rower pewien, bo gadałem z pewnym jegomościem i możliwe, że z nami się wybierze na rowerek, mimo dolegliwości, które mu tam dokuczają.
No.
Jest apteczka, jakby coś się stało, mam nadzieję, że z niej nie skorzystamy. Jak się pakowałem, to mi laptop spadł, mam nadzieję, że matryca cała, ale to zobaczymy na miejscu. Musisz chyba zdjąć przednie koło. Ty masz chyba więcej ciuchów niż ja, stary. Ty dużo w puzzle chyba się bawiłeś, jak byłeś mały.
A jak?
Widać, widać. Gotowy na podróż?
A jak?
No to zamykamy i lecimy. Miejmy nadzieję, że pogoda będzie taka sama na miejscu, bo podobno ma padać w sobotę, ale no liczymy na to, że będzie wszystko w porządku.
No, no ma padać.
Załączamy nawigację i ty dzisiaj jesteś pilotem, a ja jestem y, tutaj kierownikiem, że tak powiem. Czy coś chcesz powiedzieć widzom?
Nie, nie.
Okej, <laughs> okay, dobra, no to nic, siema. Yeah. Dobrze, dobrze jest, polskie drogi. Ja pierdzielę. Uff, uff, stary, fajna droga w tej Polsce.
Po, polskie drogi.
Jak to każda podróż skończyła się na szamce, tym razem w K F C. Przeważnie jest maczek. I ja tutaj mam stripsiki, mam kurito, ty masz jakiś kubełek, widzę.
Dla jednej osoby Bismarcik i wielka torebka.
Tak. Dajcie znać w komentarzach, czy u was też tak jest zawsze, że jak jedziecie w traskę, to musi być jakiś tutaj, wiecie, szamka pokroju fast foodzika. My sobie jemy i widzimy się chyba już w Katowicach, chyba już na miejscu.
Na miejscu.
Także my sobie skonsumujemy to jedzonko, a was zapraszam do dalszej części materiału. Yo! My już w Katowicach, proszę Państwa, ale zanim jeszcze pokażemy wam nasze lokum, to jesteśmy przy M C K. Jak widzicie, już wchodzimy tam na górę, ponieważ dzisiaj trwają jeszcze kwalifikacje do Red Bull Rookies, kwalifikacje Pro. I ja tutaj już byłem, więc wiem, jak to wygląda, ale jak twoje pierwsze wrażenia?
No, jak wiadomo, na filmach jest wszystko mniejsze, a w rzeczywistości się to zmienia <laughs> i jest o wiele większe.
Tutaj już było widać, jak chłopaki tam kręcą korka, ale podobno ktoś tam nie, nie doleciał, tak?
No, zakręcił korka i lekki kejsik.
No, także idziemy już tam, jak widzicie, rowerzystów tu jest bardzo dużo i pokażemy wam, jak to wygląda z bliska, tylko musimy się tam dostać najpierw. Możemy też tędy, no to będzie ten pierwszy taki dropik.
Dawid Godziek unosi rękę do góry i zaczyna. I mamy backflip na flat dropie, duża prędkość Dawida. I backflip Indie dopiero właśnie w powietrzu. trzysta sześćdziesiąt z one footerem i casual na koniec. Wielkie brawa!
Jeżeli chodzi o Red Bull Roof Ride, to jest to jeden z przystanków cyklu tutaj elitarnego Pucharu Świata we freestylu w M T B i dwa lata temu, jak tutaj byłem, to nie było chyba czegoś takiego właśnie jak Red Bull Rookies i to jest impreza dla nie osób, które jeżdżą na poziomie takim światowym na rowerze, ale też nie dla amatorów. No i już tutaj kilka osób skoczyło, no i jest poziom, jest poziom, nie?
Jest.
No idziemy dalej oglądać. Jeszcze dziś tutaj jest podobno Kuba Guwer, więc chcemy się z nim spotkać.
Endur, en, endur.
Siemanko.
Pisałbyś mi się tutaj.
No, o, jest Stachak?
Tak.
A tu kto to ma? A, dobra.
Jest Szymon Godziek.
Jest Godziek, dobra, no to ja podpiszę. Trzymaj. Tak jak widzicie, bardzo dużo osób tutaj spotykamy. Również z Bartkiem sobie tutaj zbijają piąteczki, robią fotki, ale idziemy cały czas oglądać, podziwiać, no i spotkać się z panem Guwerem.
Yo, Bartuś, o kurde.
trzysta sześćdziesiąt prawy bar spin. Nie wiem, czy nie ma opo czasem. I trzyszustka idealnie wylądowana. Wow, Pawełek, brawo, brawo, dajcie mu brawo!
This event is your vision. We are bringing slopestyle from, ironically, normally in the mountains, now into the city. This is your vision. How important is it to bring slopestyle to Poland?
Uh, it was always our, our, our dream uh, to make a contest um, around our place for our local crowd, and I couldn't have it uh, better.
Thank you, David. Everyone give it up.
Tutaj Bartek wyhaczył mini roof ride.
No.
Powiedział, że takie coś to by na spokojnie skoczył, z palcem w nosie.
No bo to jest takie trochę większe od tych ki- mniejszych kickerów na Kazurze.
No, tylko troszeczkę jest tutaj dalej jakby, nie?
No i...
Z barspinem Nicolas Terrier.
Ale to, to nie na teraz, nie na teraz. Spotkaliśmy wreszcie pana Jakuba z Maksiem.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Maksiu, Maksiu zasnął, ale też pogoda się psuje.
Odlot ma. Juhu.
No tak, dokładnie tak.
Uuu, siemanko, zostawcie łapkę w górę i suba.
Więc lecimy na miasto, bo wzięliśmy elektryka dla, dla Kuby, bo tam coś z żebrem słyszałem.
Elektryka prąd nie tyka, no ja nie mogę za bardzo. Zobaczymy, bo już trochę lepiej się czuję. Ale jak... O, robię tak, to już mnie boli.
Okej, no dobra. To my lecimy do fury, lecimy do hotelu i, i widzimy się w hotelu.
O, Max. I pod hotelem się widzimy. Wy Novotel też, nie?
Tak, w hotelu, no. No dobra, to my lecimy. Śmie śmiesznie, bo spotkaliśmy się właśnie z Kubą, jak niósł, jak niósł Maxia, jak rozdawaliśmy podpisy. Jeszcze sobie z gościem strzeliśmy fotę, stary!
No.
Będzie taki pościg. Pewnie już będzie na Instagramku, więc możecie tam, wiecie, zostawić serduszko.
<laughs>
A tak jak mówię, my lecimy do hotelu, pokażemy wam od razu, jak mieszkamy. I lecimy od razu chyba na Katowice, jeżeli pogoda pozwoli.
A jutro? A jutro trzeba spotkać Sama.
A jutro wujek sam pielgrzym, dokładnie.
Tak, i wtedy już ja będę zadowolony w stu procentach.
No, z, dwa lata temu tylko zdążyłem zbić tak żółwika, teraz fajnie było strzelić foteczkę. Więc lecimy!
Ale jak już z nim rozmawiać, to ty.
Po angielskiemu nie szprechasz?
Nie.
O, odczytaj. O, pa, wyjazd klasa, dwadzieścia złotych, kurwa, za półtorej godziny, stary. Trzeba chyba zrobić tak. O, pięknie. Wchodzimy. O, stary, patrz. Jest normalnie Red Bull nawet i skiety są, stary. Cycuś, glancuś, pizdeczka jest. Las, pięknie jest. Dobra.
To jest taka lampa, czy to jest jakiś odświeżacz powietrza? Stary, co to jest? Nie mam pojęcia, ja to nie mam takich rzeczy w domu. Ale wiem, że jest kolka. Mm, rum and cola drink, alcohol free. O, tutaj trzeba uważać na palce. No, jest schludnie, czyściutko, jest kibelek, jest prysznic. Tutaj mamy umywalkę. I tam jest suszara. Dobra, fajnie. Będziemy tutaj mieszkać. Także my się tutaj musimy zadomowić, rozłożyć rzeczy i widzimy się za chwilę już z Guwerem na rowerze, bo trzeba pokorzystać jeszcze z dzisiejszego dnia. Oglądasz Przemka Pro, jak on robi, jak odwiedza różne hotele?
To jest materaca.
Test materaca trzeba zrobić. Dawaj, robimy test materaca. Szybki test materaca, check. Tutaj widać, że niby jest wszystko chyba czyste. Zobaczmy.
Tutaj mamy... O, dobra.
Pościel jest świeża, tak mi się wydaje.
Tak.
Na razie jest całkiem spoko.
O!
Uuu. Hmm. Niuchasz? Dawaj, niuchaj. <laughs> Niuchaj. To jest takie miejsce, powiem ci, że nawet nie pupcia. Nie wiem, co to jest. Może ktoś po prostu miał strupek taki jak ja, ale mimo wszystko nie czuć. No dawaj, spróbuj dla widza. Nie każę ci tego lizać.
Koniec.
A już sobie rozdupcyłeś, to ty na tym śpisz.
No właśnie.
W międzyczasie, jak czekamy na Guwera, mamy kicker. Pierwsze tutaj rozgrzewkowe loty. Loty za płoty. Kurde. Wow. Red Bull Roof Ride dla amatorów. Coś mi tu tręka. Ale to trek, to tak jest. Zarzucisz tu bar spina na tym?
Na tym?
Na tym?
Nie.
Jak to?
Stary.
Co ty dupisz? Jak ty na kickerach na kazurce robisz, to z takiego kickerka nie rzucisz? Dobra, co ty tam gadasz? Dawaj, tak rozgrzewkowo. O, jedna próba. Druga próba. No. Werble, proszę, uwaga, uwaga. Jo, ale jaki taki wolny. Stary. Ja cię widzę w przyszłym roku na tych Red Bull Rookies normalnie. Tylko troszeczkę trzeba zwiększyć przeszkody i przeloty. Dzień dobry, dzień dobry. O! W Warszawie nikt nie odpowiada dzień dobry. Jestem w szoku. <laughs> No tak, naprawdę. Ale pięknie w tych Katowicach. Kurde. Fajnie. Podoba się mi tutaj. Musimy tutaj więcej przyjeżdżać. Hop, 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 hop. A, takie fajne kółeczko, można się zakręcić. O. O kurde, ty! Tego nie widziałem, stary.
Do powtórki!
Będzie bunny hop? Uuu, ale na skraju. Dużo rowerzystów tutaj teraz sobie jeździ po tym pierwszym dniu Roof Ride'a. Ale powiem ci, że myślałem, że zmienią troszeczkę układ przeszkód, a dołożyli tylko chyba tą bandę i takie te małe kikerki tam dla, dla tej młodzieży, że tak powiem. Ja pierdzielę. Siema. Centrum to w tamtą stronę? Tak. Dobra, dziękuję bardzo. Jacy to są kulturalni ludzie.
Ale przydupiłem. Czekaj. O, jest dziurka.
O stary. Aj, aj, aj. To jest miejscówka, o której chłopaki nam mówili przed chwilą. Podobno na tym spocie bardzo dużo osób z Roof Ride'a spędza czas po jazdkach, tak? Tutaj był Pilgrim i tak dalej, cała ekipa. Tutaj było podobno beko kręcone nawet. Zobaczymy, co tutaj Bartek zaraz wymyśli, bo... Widziałeś to wybicie, ty? Tutaj jest tak nie do końca równo, ale on sobie, po... on sobie poradzi. Do, do backflipa, no sam Pilgrim to może zrobić backflipa. Dawaj, dawaj, Bartuś.
Zawodnicy się ustawili i tutaj oto na tej pięknej hopie robimy long jump contest.
Tak. Każdy ma po jednym skoku.
Po jednym skoku, tak.
I co, startujemy od tamtej strony.
Ja będę, ja będę oceniał, ja będę oceniał i możemy od tej strony i na koniec ja skoczę.
Dobrze. Takie kamienie to trzeba posprzątać.
O, jedzie pierwszy zawodnik. To tyle?
Co, co to się stanęło?
Co to było? Zero, nawet się od ziemi nie oderwałeś.
Dawaj, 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 many! No, dwa razy tyle. Imię? Adam, dobrze. Dobrze poleciałeś.
Za wolno, nie wolno, pamiętaj. Ło.
Dobra, po Olku kolejna osoba już może jechać spokojnie. Korba, korba!
Ło, dobra.
Tego się nie spodziewałem.
Imię? Gabriel, czyli G, dobra. Można?
Nie. Szczerze? Szczerze bałem się dalej.
Potrzymaj mi piwo.
Z tego co widzę, to tutaj chyba była rozpędówka. Ja już gotowy jestem, tak, mogę jechać. Rozpęd ten sam, uwaga, jadę. Tutaj pompa, uwaga. O, stary, korba jebła. Ja pierdzielę. Korba poszła. No to pojeżdżone. Ja pier papier. Tyle by było z korby.
Korby?
Korby.
Czyli tak jak ja miałem.
Zrobiło mi się takie... O.
Wie, wiesz, że ja miałem tak ostatnio? A wiesz, co jest najgorsze? Nie mam klucza takiego do korby.
No to...
Koniec.
Koniec. Roof ride pozostał.
A jeszcze ja lecę.
Skok był taki, widziałem.
Dziękuję bardzo.
Piątkę trzeba przybić, bo skok był...
Ale wie pan co? Za gruby jestem po prostu.
A, co się...
Sprzęt się poddał.
A, poddał się, ale skok był ekstra. Super, widziałem naprawdę.
Ale szczerze, bałem się, że wahacz pęknął, a to na szczęście korby się przekręciły.
Nie, korba. Ale było takie, widziałeś?